Cześć, tu Pogodny, witajcie na moim kanale Marzenia Pogodne, gdzie razem realizujemy marzenia i dążymy do lepszego życia. Dzisiaj odcinek nad morzem, na Przymorzu, to jest Przymorze. Dzisiaj chciałbym z Państwem porozmawiać o przełamywaniu kryzysów. <laughs> Miałem kryzys, więc chciałbym troszeczkę o nim opowiedzieć. W tamtym tygodniu, w niedzielę, cieszyłem się, że złamałem w ciągu trzydziestu dni pięć kilogramów. Potem w ciągu dnia dostałem gorączki, jakieś przeziębienie mi się przyplątało. W poniedziałek taki się czułem no, nie najlepiej i we wtorek pobudka, poranny trening i nie chciało mi się wstawać, tak? Zaczęła się taka wewnętrzna rozmowa, włączył się smerf Maruda. Paweł, to co robisz jest bez sensu, po co ty wstajesz, po co ty się męczysz, już przecież i tak jest super, schudłeś pięć kilogramów, po co ci to, to jest yy, yy, i tak nie dasz rady, po co się będziesz męczył, poleż sobie w łóżku, a najlepiej jak już wstaniesz, to szybciutko po czekoladę, po inne rzeczy, no przecież pięć kilogramów to jest sukces, po co ci dalej się tak męczyć? I wtedy pomyślałem, że <laughs> oczywiście, że ten smerf Maruda może ma rację, może sobie warto jeszcze poleżeć, że w sumie argumenty przekonujące, ale nie, postanowiłem, że wstaję, tak? Wstaję, zobaczymy, jak będzie wyglądał ten trening. I powiedziałem sobie, to był trening na bieżni, Paweł, chociaż pięć minut, tak? Spróbuj pięć minut. Zrobiłem pięć minut, potem zrobiłem kolejne pięć minut. Organizm mówił, Paweł, ale to jest wszystko bez sensu, tak? Czuję się zmęczony. To znaczy dodam, że tego dnia, bo, bo sobie sprawdzi-, sprawdziłem, nie miałem gorączki, tak nawet stanu podgorączkowego. Byłem taki ogólnie rozbity i zniechęcony, więc e, kolejne pięć minut, kolejne pięć minut. I podczas e, tego, e, tego biegania e, cały czas sobie uświadamiałem, Paweł, masz e, cel do zrealizowania. Masz wspaniałą możliwość zrealizować swoje marzenie i e, przebiec maraton w Larnace, a jak skończysz po miesiącu treningów, będziesz zawsze sobie pluł w brodę, że miałeś wspaniałą możliwość już y, Już masz dużo za sobą, tak, naj, jeden z najtrudniejszych okresów, tak, rozbieganie, pierwsze treningi, gdzie były zakwasy, tak, duże zmęczenie, więc teraz powinno być z górki, więc Paweł, nie przejmuj się, rób swoje, damy radę. I to mnie bardzo, bardzo motywowało. Dodatkowo myślałem o tym, o państwie, o, o państwie, państwa, państwa, <laughs> o osobach, które mnie subskrybują, dlatego że postanowiłem, nakręcając ten kanał, po to, by pomagać innym, by inspirować innych. I pomyślałem sobie, że nie, no Paweł, jak teraz po miesiącu ty dasz ciała, to zostawisz tych ludzi na lodzie, tak? A miało być tak fajnie, więc nie możesz tego zrobić. I e, też bardzo mnie to motywowało do tego, żeby e, dalej kontynuować e, ten trening. E, tak rozmyślałem, rozmyślałem, już e, minęło pół godziny, docelowo zrobiłem ten trening, e, planowałem pięćdziesiąt minut, <laughs> ale krakowskim targiem, e, krakowskim to byśmy się spotkali w połowie, ale zrobiłem czterdzieści minut, ale w szybszym tempie. E, więc e, udało mi się to zrealizować. Byłem bardzo zadowolony. I też potem jak zszedłem z bieżni, takie lekkie ro-, rozciąganie, potem dalej się zastanawiałem, jak na przyszłość nie doprowadzić do takiej sytuacji. Znaczy, sytuacje na pewno będą, tak? Kryzysy się zdarzają, problemy z motywacją się zdarzają, tylko chodzi o to, żeby to przełamać, tak? Że e, zwykłe zniechęcenie, e, nie wiem, gorszy dzień nie może być powodem, dla którego ja wszystko będę rzucał i wracał do starych e, nawyków. E, mm. Powiem Państwu też, że to jest e, ważny przykład dla mojego syna, tak? Chodziło i dla, też dla rodziny. Ja nie mogę e, poddawać się przy pierwszej, e, przy pierwszym zniechęceniu. No to nie jest najlepszy e, przykład. E, trzeba czasami, są takie e, chwile, kiedy trzeba zacisnąć e, zęby, powiedzieć Smurfowi Marudzie wewnętrznemu, by troszeczkę ściszył swój głos, a najlepiej, żeby się zamknął po prostu. Ja powiem też, że na tej bieżni no, miałem te, te swoje pięć minut, gdzie były te rozważania, e, no, negatywne, tak, że to wszystko jest bez sensu, ale właśnie yy, rozmawiałem ze Smurfem, yy, znaczy nie rozmawiałem właśnie ze Smurfem, tylko próbowałem się koncentrować yy, na innych rzeczach. Wyobrażałem sobie, jak wbiegam w Larnace na maraton, tak jak oglądam sobie palmy yy, na Cyprze, jak czuję, jak mi jest ciepło, jak patrzę na Morze Śródziemne, nie Bałtyckie, przy którym będę biegł. I skoncentrowałem się na, na innych wyobrażeniach niż na e, treningu i było mi znacznie, znacznie e, łatwiej. Także to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Ja przypuszczam, że e, jeszcze nie raz się pojawi kryzys. To był pierwszy, taki większy po, po miesiącu. E, no, czekamy na następne. <laughs> Będziemy je spróbować razem yy, pokonywać. Yy, dzisiaj yy, sobota, yy, dzień przed yy, Wielkanocą. Ja jest szósta rano. Jestem w Gdańsku, by troszeczkę pobiegać, ostatnie sprawunki i oddać się e, życiu rodzinnemu, wesoło spędzić te e, święta. We wtorek po świętach e, od razu trening. E, opowiem Państwu może, jak sobie poradziłem e, z, ze świętami. No powiem Państwu, że będę się starał spędzać te święta rodzinnie. E, czekałem e, od Bożego Narodzenia, by spotkać się z rodziną. Może, <laughs> może troszeczkę więcej zjem, ale potem mam takie przekonanie, że wrócę do treningu, wtorkowy trening, wrócę do swojego rytmu i gdzieś tam te świąteczne siedzenie zostanie rozbiegane, więc tym się aż tak bardzo nie przejmuję. To chyba wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć w tym odcinku. Może Państwo podzielą się swoimi opiniami, jak radzą sobie z przeciwnościami, zwątpieniami, kryzysami. Liczę na to. Pamiętajcie, u mnie na kanale kciuk do góry. Kto nie wie dlaczego kciuk, dlatego że kiedyś kolega mnie się zapytał, przez jakie się H pisze kciuk. Zachęcam też Państwa do subskrybowania. <laughs> Ładnie powiedziane. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cóż, dzisiaj dziewięć kilometrów nad brzegiem e, morza. Ja bardzo lubię tę trasę, także nie mogę się doczekać. Do zobaczenia.
Mamy to, to już Państwo widzą, prawie, prawie godzina biegania, dziewięć kilometrów zliczone. To był bardzo ciężki trening. Takie małe postscriptum bez mikrofonu. W tym tygodniu były trzy treningi. Wtorek ze Smerfem Marudą, o czym mówiłem. Czwartek siedem kilometrów na otwartej przestrzeni, spokojny bieg. No i dzisiaj dziewięć kilometrów zgodnie z planem. Super. Do zobaczenia.